A myślałaś kiedyś, żeby pójść do pracy?
Ale mam działalność gospodarczą, z której y, pozyskuję dochody. Ja wystawiam rachunki YouTube'a.
Ale jakie to dochody? Ile?
Podatki płacę całe te.
No w tej chwili mam w tej chwili mam około pięć tysięcy złotych miesięcznie, no to mi wystarcza.
Odchody, a nie dochody.
Bogactwo.
Oj, chyba na
Zera ci się
Mogę sobie, mogę sobie odłożyć już.
stracie lecisz, Ela. Same ZUSy opłacasz. Twoja działalność opiera się na tym, że same ZUSy opłacasz i masz stratę. Jeszcze z lat ubiegłych pewnie masz stratę. Na minusie jest.
Nie, no w tej chwili już mam od pół roku ponad pięć tysięcy złotych miesięcznie dochodu, więc wy- y, wystarcza mi na wszystko.
Oj, wątpię. Same ZUSy są twoim kosztem comiesięcznym i masz stratę. Lecisz na stracie cały czas. Tylko nie chcesz się do tego przyznać.
No ale jak mogę być na stracie?
Nie hejtuj.
Ale jak mogę być na stracie, jak tłumaczyłam, że, że ta, z samych live'ów mam w tej chwili już y, ponad tysiąc złotych tygodniowo, no to jak mogę być na stracie?
Ale można sobie zobaczyć sprawozdania finansowe na stronie.
Podatkujesz te pieniądze z live'ów?
No właśnie.
Tak. Tak, wystawiam.
Ale, ale ja mam takie pytanie, skąd wiecie, jakie ma źródła do, dochodu?
Wy, wystawiam, ja mam, ja mam konto.
Skurwysyny! A, kurwa!
Ale do Urzędu Skarbowego jaki P I T płacisz, powiedz mi? cztery, P I T dwadzieścia osiem, P I T siedem. Jaki płacisz P I T, powiedz?
P trzydzieści siedem L. Albo właśnie na linię czy na zasadach ogólnych?
To zależy. No właśnie dlatego pytam jaki. No ja płacę kilka, dlatego pytam Elę, jaki płaci.
Czy na ryczałcie może Excel?
Może ryczałt?
P I T dwadzieścia jeden trzydzieści siedem.
No ale
P I T dwadzieścia osiem składałaś? P trzydzieści siedem, P trzydzieści siedem L?
No nie muszę wam udzielać tych informacji, prawda?
No ale możesz powiedzieć, na jakich zasadach jest i czy na zasadach ogólnych, czy na liniówce.
Dałem cztery tysiące w tym roku na same kurwa zabawki.
Mhm. Czyli też ty nie wiesz tego.
Bo może Ela na ryczałt przeszła. Ciekawe, ile płaci.
Tak w kontekście tego, co dzisiaj padło, ja chciałem tylko zadać pytanie. Tak szczerze, Marek jest częścią twojej działalności jako współpracownik, czy jednak prywatą? I to jest całkowicie szczere pytanie, bo to dzisiaj jakby padły dwie wersje tego i chciałem dopytać.
No ale przecież za Andrzeja Ela jeszcze płaci ubezpieczenie, więc albo jest wspólnikiem, albo jest pracownikiem. Więc tutaj też będziesz miała dwa rodzaje podatku do zapłacenia. Nie wiem, płacisz co miesiąc, co kwartał, co...
Znaczy wspólnikiem to by spółka cywilna była albo spółka jawna.
Tak, ale ej, no to już mówię, że podpowiadam Eli odpowiedź. Kurde, cicho.
Nie uczcie osoby z działalnością płacić podatków.
No właśnie, kurczę.
Kto to powiedział?
Aha, tam było takie fajne pytanie. Jest ktoś jeszcze?
Nie.
O Marka było fajne pytanie. Czy to jest y, prywatny kontakt, czy zawodowy? Tak?
No tak, to było moje pytanie. Ze względu na to, że padły dwie, dwie wersje tego dzisiaj i dlatego tylko...
Mi nie chce wysłać swojej skórki, nie wiem, co robić.
To jest Ma- Marek youtuber, to na pewno zawodowy, no bo jak inaczej.
No tak, ale, ale padła jeszcze wersja, że jest to prywata i nie, nie mamy na ten temat rozmawiać i tego poruszać, więc dlatego dopytuję tutaj całkowicie szczere pytanie.
Nie no, łączy na, łączą nas zarówno relacje prywatne, jak i y, zawodowe, prawda? Bo spotykamy się prywatnie, a poza tym no to on bierze udział w moich live'ach oraz w filmach i mm, pomaga mi na serwerze i to już ma charakter zawodowy.
No tak, czyli komentowanie jego zachowania w ramach działalności, no tutaj Discordowej na przykład, to było uznane za prywatę i że jakiś tam problem dla ciebie, więc tylko dlatego pytam. No jego wysyłanie tutaj jakichś tak nudesów, tego typu sytuacje, no dzieją się w ramach tej działalności w końcu właśnie internetowej, blogerskiej.
No nie, no właśnie, że nie w ramach tej działalności, bo on ma
Czy...
Y, Jest, jest sfera jakichś prywatnych spraw, jest sfera mm, współpracy. No przecież ja,
No tak, ale jest to przez ciebie komentowane bezpośrednio i bardzo często wplatane w twoją własną działalność na, na Discordzie, dlatego właśnie pytam.
jak, a, no ale popatrz y, na przykład w ten sposób. Joe Biden jest prezydentem, tak? Reprezentuje Amerykę, wypowiada się na temat wojny na Ukrainie, a nie interesujesz się nim, komu on wysyła y, swoje rozbierane zdjęcia, czy tam z kim chodzi i uprawia seks, dajmy na to, nie?
Bo nie wrzuca tego do internetu.
No, wbrew pozorom, wbrew pozorom jest to częściowo tylko prawda ze względu na to, że Bush został pociągnięty do, do
Bo to, bo to raczej, ale Andrzej nic nie wrzuca.
Ale my nie rozmawiamy o Andrzeju, tylko o Marku, który swojego siura wrzuca nagminnie.
kwestii za, zarobienia memów.
No ale,
Poza tym prezydent ma też bardzo konkretne obowiązki.
Czyli oni mogą wspominać temat Marka, a ja już nie mogę.
no ale,
Poza tym Andrzej też siura w internecie pokazywał.
ale każdy ma prawo, to nie jest karalne. Po prostu można sobie y, utrzymywać kontakt prywatny z różnymi ludźmi i robić z nimi różne rzeczy. No to jest sfera prywatna, nie?
No to czemu zaczęłaś gadać o Joe Bidenie w takim razie,
No tak.
No skoro on to wrzuca, no to niczym złym jest komentowanie tego, tak?
jako przykładzie?
No to nie wiem o
Ale on tego nie wrzuca, tylko ym, to rzekomo było w jakichś prywatnych wiadomościach. No to jest naruszenie dóbr osobistych. Y, To, co sobie ktoś prywatnie...
Ela, ty mówisz o naruszeniu dóbr osobistych, jak kradniesz czyjeś zdjęcia i wrzucasz wasze prywatne filmy. Pomyśl sobie.
Ale po co ja się mam od- wypowiadać, skoro ja nie mogę ani jednego zdania skończyć normalnie? Jak, jak ja mam w ogóle zabrać głos?
No przecież cały czas mówisz, to o co ci chodzi.
Zacznij mówić z sensem po prostu.
Ludzie robią coś zawodowo, a mają też y, jakieś swoje tajemnice, no nie, które nie wchodzą.
Jak mogłeś, kurwa, powiedzieć, że kiedyś miałem lepszy, ty jebana polska kurwa.
To, że ja, to, że ja, to, że ja jestem youtuberką i coś tam nagrywam, m, to mm, moich y, widzów, służby, urzędników gówno obchodzi, co ja robię, jak wyłączę kamerę. Tak samo w ogóle też powinno gówno ich obchodzić, co się dzieje, jak ja nagrywam tak samo na tym planie.
Tak to nie działa.
No nie, to jest wszystko moja i tylko i wyłącznie moja sprawa. Ja się nie mam obowiązku e, z tego tłumaczyć. Osoba publiczna to nie jest własność publiczna. To, że ktoś jest znany, to wcale nie znaczy, że y, o wszystkim musi informować. No przecież bez przesady. Ja jestem to,
Ale ty informujesz o wszystkim.
ale my jesteśmy y, takimi samymi ludźmi, mamy takie same prawa, w ten sam sposób odpowiadamy wobec prawa, także po prostu.
Dlatego jeździsz po pijaku?
A, a poza tym,
I dlatego, że jesteście takimi samymi ludźmi, interesują się tobą różne urzędy. Tak działa świat.
Gnoju z Inowrocławskiej.
Ja tylko chciałem właśnie, jest cicho, ja chciałem tylko się jeszcze odnieść do tego, bo nie mówiłem nic.
Ja nie mam. Ja
Czego, czy mógłbym?
Słuchajcie, ja ja osobiście nie mam ża- y, problemu w tym, że Marek rzekomo y, komuś wysyła jakieś swoje filmy intymne.
Sekundkę.
Mm, W sensie, że to jest zabronione czy nielegalne, tylko, tylko i wyłącznie mnie to denerwowało na tej zasadzie, że ja jestem o to zazdrosna, a jakby, jakby, jakby mi na przykład ktoś powiedział, że e, dajmy na to, tutaj patrzę na y, użytkowników, no, jest na przykład użytkownik bzdur, nie?
Zawsze.
No i dajmy na to, że on sobie wyko- wysyła jakiejś dziewczynie y, jakiś film swój rozbierany. No to co mnie to obchodzi? No przecież to jest y, legalne, może.
Ale ja w ogóle nie mówiłem o tym, że to jest
I dajmy na to,
Ale jeżeli
nielegalne.
i dajmy na
Ja, mi
nikt nie
to, że ta dziewczyna to wrzuci y, do internetu.
chodziło o to, że
No to co mnie to obchodzi?
Ale jeżeli ta dziewczyna nie chce trzymać tego, to jest napastowanie, no.
To ja z tym nie mam żadnego problemu.
Nie rozumiesz tego?
No ale ja, ja z tym nie mam żadnego problemu.
to właśnie nie jest.
Każdy ma prawo robić, mieć mm, jakąś ko- prywatną korespondencję i sobie flirtować. Ja tylko się po prostu krytykowałam to, bo ja jestem zazdro- zazdrosna o Mar- o Marka.
Ale jeżeli on wysyła pierwszy bez zgody drugiej strony.
Zależy mi na nim i jestem zazdrosna, ale, ale sam fakt wysyłania to nie jest łamaniem prawa. Natomiast łamaniem prawa jest to, że osoba, która dostała ten film, go udostępniła. Za to można dostać bardzo wysokie odszkodowanie, bo to jest...
No to może będziesz się ubiegać od, od
Ty się tak okazję.
trzydzieści tysięcy.
Marka e, o odszkodowanie, jak twoje wysłał bez e, twojej zgody, co?
Trzy tysiące złotych.
A